Dzień dobry Państwu, witam z 34. Forum Ekonomicznego w Karpaczu. Moim gościem jest Jacek Chwedoruk, dyrektor zarządzający Rothschild & Co. Witam panie CEO. Witam panie dyrektorze bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o globalizacji, o globalnych rynkach i o tym, jak one reagują na zmieniający się świat. Przede wszystkim moje pierwsze pytanie dotyczy tych niepokojów, które mamy na świecie, niepokojów wojennych związanych z wojną w Ukrainie, konfliktem na Bliskim Wschodzie i rosnącą sytuacją w Azji. Jak rynki globalne reagują, czy traktują to w kategoriach jakiegoś zagrożenia, czy może to doprowadzić do jakiegoś wstrząsu, bo mamy jeszcze Donalda Trumpa z swoimi wojnami celnymi.
Rynki światowe dostosowują się do wojen nie pierwszy raz. Dlatego mamy być może od czasu do czasu zwiększoną chwiejność tych rynków, ale jak popatrzymy od początku roku, no to te rynki rosną. Nie bez powodu. Jak mamy rynek zdominowany w tej chwili przez korporacje amerykańskie i aspirujące korporacje chińskie. W obu tych geografiach biznes rozwija się dobrze. W naszej Europie, która jest jakoś pomiędzy, następuje też taki stabilna, nie wiem, stagnacja, można by to też tak nazwać. Myślę, że rynek nie widzi zagrożeń na razie z lokalnych konfliktów. Jeżeli byśmy przyjęli Rosję, czy jeszcze mniejszy Izrael, strefę Gazy, no to jakąkolwiek miarę byśmy nie przyłożyli, czy procent w handlu światowym, czy kontrybucja do dochodu światowego, to są jednak na razie bardzo małe problemy. Więc rynki patrzą oczywiście na co innego, patrzą na rozwój nowych technologii, patrzą na transformację energetyczną, to są te trendy globalne. Oczywiście mamy też do czynienia ze zmianą takiego paradygmatu z tego rozwiniętego Zachodu na tak zwany aspirujące południe, czy kiedyś to był trzeci świat, a teraz to już jest świat, który jest równoważny, jeżeli chodzi o wielkość dochodu narodowego, no oczywiście olbrzymia liczba mieszkańców, to ma swój ciężar gatunkowy, na przykład dla korporacji globalnych. No a jesteśmy w Karpaczu, która aspiruje do bycia polskim Davos i okazuje się, że firmy, wydawałoby się, no, z niewielkiego kraju w Polsce działające, czy w ogóle działające w regionie, tak samo podlegają tym trendom globalnym, jak i firmy amerykańskie czy chińskie.
To porozmawiajmy o tych megatrendach. W którym kierunku zmierza gospodarczo świat w tej chwili? Co dominuje?
Świat się cały czas rozwija i mam nadzieję, że tak dalej będzie. Wspomniałem tutaj o technologiach. Te technologie zmieniają się dzisiaj szybciej. Są znane takie statystyki, ile firm giełdowych przetrwało na wiodących pozycjach 10 lat temu, 20 lat temu, 30 lat temu. Teraz to będzie jeszcze szybciej. I to jest miara tego rozwoju technologii. Mamy oczywiście taką niesprawność rynkową, że takie giganty technologiczne, 7, 8, zależy jak je liczyć, amerykańskie i pewnie parę chińskich, stanowią nieproporcjonalnie duży procent kapitalizacji tych rynków. W związku z tym od strony finansowej ich zachowanie będzie determinowało kluczowe wskaźniki, co nie będzie do końca prawdziwym obrazem tak zwanej gospodarki realnej. No ale ten trend technologiczny jest i jest bardzo ważny. Drugi istotny to jest transformacja energetyczna. I tutaj wydawało się parę lat temu, że kierunek jest jeden, tak zwana zielona gospodarka, neutralność klimatyczna. Na dzisiaj rozwija się to wielokierunkowo. To znaczy są kwestionowane, już nie tylko mówię o tych naukowych teoriach klimatycznych, ale nawet przyjmując, że tak jest, to są kwestionowane technologie, które były uważane za czyste. Czy one w końcowym efekcie są czyste? No dam przykład, technologia nuklearna. Coś trzeba robić z uranem, który się nie rozkłada. Odpady nuklearne to są rzeczy bardzo szkodliwe potencjalnie dla obszarów, gdzie te odpady są składowane. No ale jakby trzeba to wyważyć, ale do każdej technologii jest taka dyskusja, a na koniec jest rachunek ekonomiczny i koszt wytworzenia energii. Ten koszt wytworzenia energii jest coraz bardziej istotny dla przemysłów, które kiedyś się wydawało, że są już stare, na przykład dla wytwarzania, tak? Czyli to właśnie wszystkie te industrialne kraje mają problem z kosztami energii. Ale okazuje się, że bardzo nowe technologie zużywają bardzo dużo energii, na przykład centra danych, więc no, to się zmienia tak szybko, ale w efekcie mamy coraz lepsze produkty, coraz lepsze usługi, no i liczbowo nie ma lepszej miary niż dochód na mieszkańca, on wszędzie rośnie.
A sztuczna inteligencja, jej wpływ na gospodarkę, automatyzację, jak pan to widzi perspektywę tego rozwoju?
To jest już w tej chwili element, który towarzyszy większości biznesów i jest coraz bardziej istotnym elementem software'u, czyli wszystkie biznesy, które wymagają software'u, mają ten element samouczenia się, co nazywamy sztuczną inteligencją. Idzie to coraz dalej, uczymy się z tego korzystać. Myślę, że to tylko zwiększy efektywność, obniży koszty.
Będą ofiary tej rewolucji?
Będą zmiany, to znaczy ja nie wiem, czy ktoś, kto kiedyś pracował przy taśmie produkcyjnej, to był zachwycony, a czy nie lepiej jakby był, czy później został, nie wiem, nauczycielem, czy pracownikiem w urzędzie. No, teraz będą kolejne zmiany, ale one mogą być, one zależą od nas. Tak? Jest to tak zwany element społeczny, nie tylko związki zawodowe, ale rządy też dbają o jakieś dobre samopoczucie swoich wyborców, więc wydaje mi się, że jakby z jednej strony rozsądna ochrona, a z drugiej strony korzystanie z tych technologii zapewnia równowagę.
Mhm. Zapytam jeszcze o jedną sprawę, która jest takim znakiem zapytania: kryptowaluty. To jest rynek, który się rozwija mocno w ostatnich latach. Pytanie, czy kryptowaluta może być tym, co zastąpi tradycyjne, narodowe waluty.
Mhm. Wydaje mi się, że w miarę efektywnej gospodarce kryptowaluta jest raczej tylko kolejnym aktywem spekulacyjnym, którego wartość możemy sobie dyskutować, czy jest sztuczna, czy nie, ale tak samo złoto też nie wiadomo właściwie, jak mierzyć tą wartość, samo złoto nie zarabia, więc nie ma w tym nic złego. Natomiast no, póki co systemy rozliczeniowe, bankowe są na tyle dobre, że te kryptowaluty nie pełnią rolę wymiany poza niektórymi fragmentami rynku, na przykład tak zwanym czarnym rynkiem czy kryminalnym. Natomiast stablecoiny w przeciwieństwie do kryptowalut, które są emanacją elektroniczną pieniądza emitowanego przez no, głównych graczy gospodarki światowej, wydaje się, że to jest po prostu technologia, która ułatwi wymianę. Mamy olbrzymi rozwój firm płatnościowych ze względu na brak efektywności rozliczeń czy płatności pomiędzy systemami bankowymi, różnymi walutami, różnymi krajami, opóźnienia, więc stablecoiny w założeniu mogą pomóc w przyspieszeniu tych przepływów.
Zapytam na koniec jeszcze o Polskę. Gdzie jesteśmy w tym globalnym świecie i co nas czeka?
No więc jesteśmy w Europie, czyli tak trochę pomiędzy Stanami a Chinami. Wydawało się, że będziemy korzystać z trendu tak zwanej reindustrializacji albo nearshoringu w Europie, czyli powrotu zdolności produkcyjnych, tworzenia biznesu w Europie.
Mhm.
I mimo dużych wysiłków rządów europejskich, Komisji Europejskiej, to na razie się nie udaje, więc jesteśmy trochę na takim rozstaju. Musimy dbać też o siebie, patrzeć na cały świat, układać nasze stosunki i z tym bardzo rozwiniętym rynkiem kapitałowym amerykańskim, i z tym bardzo rozwiniętym rynkiem wytwórczym chińskim i po prostu lawirować. W korporacjach to się nazywa pivotować.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Jacek Chwedoruk, dyrektor zarządzający Rothschild & Co. był moim gościem.